Lecę, bo chcę, lecę, bo życie jest snem, pięknym snem. Czy będziemy za chwilę mieli taką sytuację? Musi Adam skoczyć powyżej 130 metrów, stać go, trzeba trafić z odbiciem, tak jak w pierwszej serii, a później poszybować daleko i pięknie tutaj nas wszystkich uradować. Lecz jest 130 metrów w ładnym stylu lądowanie i myślę, że mamy drugą wygraną, ale noty 132 metry były po 18,5. Przypominam, oni mieli po 19, 19,5. Adam Małysz ma łączną notę zdecydowanie najwyższą, bo ta przewaga 7,8 punktu z pierwszej kolejki, a teraz skoczył tak samo jak Anne. Janne Ahonen musiała wystarczyć o 7,3 punktu. Dwa razy Adam Małysz pierwszy w Zakopanem, proszę Państwa.
Wyraźne, wyraźne zwycięstwo, wyraźne zwycięstwo Adama.
Tak, można całować narty, można po prostu teraz tutaj z tą widownią oszaleć.
Dla tej publiczności, która przyszła, dla publiczności, która patrzy w tej chwili i ogląda te konkursy skoków w telewizji. Ogromna radość dla nas wszystkich, ale jest to również wielka forma zawodnika, który przygotowuje się do najważniejszej próby, do Mistrzostw Świata i to bardzo dobrze, bardzo dobrze znamionuje te